Już mam z tej strony Karol, ty siedem ze mną dzisiaj jest.
Kamil.
A dzisiaj sprankowaliśmy Zuzę dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć i patrzcie. Dobra, i prankowałem, że jest na ręce, a pan mama Zuzi.
To ja jestem, to ja jestem Kamil. To mama Zuzi to jest y, Kamil.
Ja ją chrupka.
To jest Kamil, czyli ja.
No, to jest takie przepiękne. Ale fajna Zuzia, jak mieszka na Arkuszowej. To jest moja koleżanka z klasy. Wpadaj na kanał. Kamil, powiedz jej, żeby wpadła na kanał. Powiedz, że może się z nią połączymy.
Ej, ale ten, y, ten kanał się na, nazywa Karol Spacja et siedem, czy nie?
Tak.
A.
Kamil kombinuje. Subskrybujcie mój kanał i łapkujcie filmy. Kar- wpiszcie Karol Prank kamerzysta. Zaraz będą odcinki z prawdziwego życia, tak jak u Gognesa.
Dobra, już kończę, bo ta Zuza nie chce, nie może się doczekać tego odcinka.
A co pisze?
Że ten kanał nie istnieje, że nie ma takiego.
To powiedz, żeby wpisała sobie. Dobra. Elo.